Jeżeli chodzi o obsługę samej klawiatury tutaj dotykowej D S C, jest to bardzo prosta obsługa i w zasadzie wszystkie te funkcjonalności, które klawiatura powinna posiadać, również tutaj znajdziemy. Bardzo proste załączenie, przyciskamy tryb wyjścia, potwierdzamy kodem i w zasadzie system przechodzi w stan dozoru. W prosty sposób również rozłączamy. Jeżeli chcielibyśmy załączyć tryb domowy, to jest taki tryb, który pozwala nam załączyć system, ale już nie będzie też nam tutaj dawał tego powiadomienia dźwiękowego. Jeżeli ktoś śpi, no to też nie obudzimy tej osoby, jeżeli w taki sposób właśnie włączymy system. Wyłączamy w podobny sposób. Możemy również, tu jest funkcja gongu, jak widzicie. Tą funkcję gongu możemy włączać i wyłączać. I teraz jeżeli mamy jakiś kontaktron bądź inne urządzenie, inny czujnik, który chcielibyśmy, żeby tutaj dawał nam takie potwierdzenie dźwiękowe, no to jak najbardziej możemy też właśnie z tego korzystać. Myślę, że na wejściowych drzwiach jak najbardziej to jest bardzo, bardzo przydatne. W każdej chwili możemy ten gong wyłączyć. Po prostu przyciskamy tutaj ten przycisk gong i teraz przy jakimkolwiek naruszeniu tych drzwi wejściowych, o których mówiłem, czy jakiegokolwiek innego czujnika, taki dźwięk już nie będzie tutaj wyzwalany. Kolejną taką opcją jest też zmiana statusu wyjść użytkownika, które tutaj technik może nam zaprogramować do sys-, w systemie. Jeżeli mamy zaprogramowane takie wyjście użytkownika, to w łatwy sposób możemy sterować właśnie tutaj też z klawiatury, ale również z samej aplikacji mobilnej. <clears throat> Tutaj przyciskamy wyjście P G M. Te wyjścia, które są zaprogramowane jako wyjścia użytkownika, tutaj będą też na naszej liście. I teraz jeżeli mamy, chcielibyśmy, nie wiem, zapalić światło, otworzyć bramę wjazdową, no to możemy właśnie zrobić to tutaj w ten sposób. Teraz ja mam zaprogramowane tutaj te wyjście, tak jak słyszycie, bez, bez kodu. Teraz jeżeli mamy, akurat może w, czy w tym przypadku, myślę, że jeżeli chcielibyśmy otworzyć na przykład bramę wjazdową, to warto jest też, zanim dojdzie do uruchomienia takiego wyjścia P G M-u w momencie otwarcia bramy, żeby, żebyśmy mieli też opcję, tu akurat też jest możliwe, żeby po prostu było potwierdzenie kodem tutaj wysterowania tego wyjścia. Bądź możemy, może to być wyjście programowane bistabilnie bądź monostabilnie, w zależności tutaj od potrzeb. Druga na przykład, tutaj mam taki podłączony sygnalizatorek i tak jak widzimy, również możemy sobie to w prosty sposób Włączyć i wyłączyć. Pamiętajcie, że możemy zaprogramować tutaj to czasowo, w zależności od potrzeb. Wyjścia do użytkownika są sterowane masą. O, może o tym też należy pamiętać.